Witajcie, Kościele. Zazwyczaj widzicie mnie entuzjastycznego i takiego uśmiechniętego. Przyznam szczerze, trudno jest. Trudno jest, bo kiedy włączyliśmy rano transmisję z naszego kościoła w Ukrainie, pastor tamtego kościoła stanął i prowadził nabożeństwo. I wiecie, co powiedział? Że jego syn stanął przed nim i powiedział: tato, ja nie mogę, ja idę do wojska, ja muszę bronić mojego kraju. A mimo to pastor tego kościoła stanął i prowadził to nabożeństwo. Więc wybaczcie i mi, jeśli coś będzie nieidealne, bo kazanie powstawało pomiędzy jednym a drugim telefonem, w zasadzie w nocy. Nasze rodziny, bo jak wiecie, moja żona jest Ukrainką, też są w trakcie ewakuacji, są postawione przed dramatami. Rodzice zostali w domu, bo <laughs> mówią, a co z naszym dobytkiem? Poza tym stan zdrowia też nie jest taki, żeby można było stanąć w kolejce 30-godzinnej. Mój szwagier, brat mojej siostry, wyruszył praktycznie od razu i od 2 dni jest w okolicach Lwowa i po prostu nie jest w stanie rozstać się ze swoją żoną. Dzisiaj podjęli decyzję, że najprawdopodobniej już nie ma wyjścia i trzeba to zrobić. Także sami widzicie, w jakich okolicznościach jesteśmy i w jakich sytuacjach jesteśmy postawieni. I inaczej się rozmawia o wojnie i o rzeczach, kiedy to jest gdzieś daleko. Ale kiedy znasz tych ludzi, kiedy wiesz, że to jest kuzynka twojej żony, że to jest osoba, u której pół roku temu gościłeś, z którą siedziałeś przy grillu, to zupełnie inaczej to wszystko wygląda. Ale nic, spróbuję podołać. Miejmy nadzieję, że temat, który urodził się już dawno, 3 miesiące temu w zasadzie, będzie czymś, co może niektórzy potrzebują. Tak, już prezentacja się pojawia. Jesteśmy w takiej serii kazań, która jest troszeczkę przewrotna w swoim tytule, bo można to rozumieć różnie. Dlatego, że można to rozumieć w sposób taki, bez czego coś nie może funkcjonować lub dlaczego czegoś nie powinno w tym być. Na przykład chrześcijaństwo bez złości sugeruje, że nie powinniśmy mieć złości. Natomiast chrześcijaństwo bez cierpliwości, przez pośpiechu, bo tak w zasadzie było główny temat. No właśnie, to chodzi o to, że ten pośpiech ma być, czy ma go nie być. Więc w przypadku tej pierwszej części, cierpliwości, o czym będziemy dzisiaj głównie mówić, jak najbardziej ona ma być. W przypadku tej drugiej części chodzi głównie o to, żeby jej nie było.
Okej, po tym krótkim wstępie. Wybaczcie, włączę sobie czas, żeby wiedzieć mniej więcej, ile czasu mówię. Przejdźmy do następnego slajdu. Jak przygotowywałem się do tego słowa zwiastowania, to natrafiłem na ciekawe materiały opisujące, jak pewna osoba przygotowywała również się do usługi. I tu jest takie zdanie, które często gdzieś nam się pojawia w języku polskim, którego używamy, ale ja przecież nie mam nic do powiedzenia. I teraz poproszę następny slajd. Kochani, zabraniam wam tak mówić. To jest nieprawda. Bo mamy napisane w Łukasza 19 rozdziale, 40 wersecie, to co widzicie, że jeśli my zamilkniemy, jeśli my nie będziemy mówić, zwłaszcza w tych okolicznościach, zwłaszcza w tym czasie, w którym jesteśmy, to Pan Bóg kamienie wzbudzi, żeby one mówiły. W porządku, poproszę następny slajd. No właśnie, ale to jest jedna rzecz, to co my chcemy powiedzieć, to co ja chcę powiedzieć. A prawdziwym pytaniem jest jeszcze to, Boże, co Ty chcesz, żebym ja powiedział? Boże, co Ty chcesz, żeby ludzie mogli usłyszeć? Tak. I ten slajd, jak widzicie, ma tutaj wagę, to jest waga szalkowa, taka stara. Te dwie rzeczy muszą odpowiednio współistnieć. Musi być i to, co ja chcę powiedzieć, to, co ja przeżywam, ale też przede wszystkim musi być to, co Pan Bóg chce, żebyśmy powiedzieli. I mam nadzieję, że w tym wszystkim uda się mi zachować tą równowagę, tak jak na tej wadze, która już się znikła, ale w porządku. Pomódlmy się. Panie Boże, dziękujemy Ci za ten czas, dziękujemy Ci za to, że jesteś tutaj obecny pośród nas. Błogosławimy to słowo i to, o czym będziemy mówić. Prosimy Cię, Panie Boże, abyś nastawił nasze uszy na słuchanie, abyśmy mogli jak najwięcej z Twojego słowa zrozumieć, zastosować i aby, Panie Boże, byśmy wyszli z tego miejsca inni niż przyszliśmy na to miejsce. Amen. Tyle, jeżeli chodzi o wstęp. Przechodzimy do treści zasadniczej. Co widzicie na slajdzie? Na slajdzie widzicie postać człowieka, widzicie schody. Jak się dobrze przyjrzycie, to te schody są opisane. Jak myślicie, czym są opisane? A no właśnie, zwróćmy się do 2 Piotra, pierwszego rozdziału, od 3 do 11 wersetu.
Jego boska moc obdarzyła nas wszystkim, co jest potrzebne do życia i pobożności. Otrzymujemy to dzięki poznaniu tego, który nas powołał w swojej własnej chwale i wspaniałości. Dzięki nim darowane nam zostały drogocenne, największe obietnice, abyście przez nie stali się uczestnikami boskiej natury, jako ci, którzy nie ulegli zepsuciu, do którego na tym świecie doprowadzają żądze. Właśnie dlatego dołóżcie starań i połączcie swoją wiarę z prawością, prawość z poznaniem, poznanie z opanowaniem, opanowanie z wytrwałością, wytrwałość z pobożnością, pobożność z braterstwem, a braterstwo z miłością. Gdy te cechy będą waszym udziałem i to w coraz większej mierze, to nie dopuszczą one, abyście byli bezczynni i bezowocni w poznaniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. A więc, kochani, te schody są opisane tak jak w tych wersetach. Wiara, prawość, poznanie, opanowanie, wytrwałość, pobożność, braterstwo, miłość, współczucie, praktyczna pomoc. Ten ostatni, bo tak naprawdę nazywamy to owocami ducha, ten ostatni troszeczkę ciężko jest oddać w języku polskim, dlatego że u nas jest jedno słowo na miłość, a w języku angielskim jest ich dużo więcej, w innych językach też jest ich dużo więcej i tak naprawdę tutaj, jeżeli chodzi o same te owoce, to tak jak napisałem, to jest bardziej praktyczna pomoc, wsparcie, właśnie to, co się dzieje teraz. Dopiero teraz to zauważyłem. Właśnie to, co się dzieje teraz podczas tego czasu. Ale nie o tym będziemy mówić. Będziemy na piątym szczebelku, bo tak naprawdę te słowa, czyli cierpliwość, brak pośpiechu, wytrwałość, to są słowa synonimy. One mają bardzo podobne znaczenie. Przechodzimy do następnego slajdu, tak? Czym jest cierpliwość? Według słownika języka polskiego to jest znoszenie ze spokojem przeciwności, umiejętność czekania, wytrzymałość, wykazanie się uporem i niezłomnością. Z kolei wytrwałość za słownikiem języka polskiego to konsekwentne dążenie do zamierzonego celu.
Więc jak widzicie, te pojęcia, cierpliwość, wytrwałość, a zarazem brak pośpiechu, są synonimami. I akurat w tym miejscu, gdzie mamy mowę o tych owocach ducha, jest użyte to słowo wytrwałość. Przechodzimy dalej też do następnego slajdu. Tak. Tak jak powiedziałem, w tamtym wersecie i też na tamtych schodach mamy wymienione tak zwane owoce ducha. Wiara, prawość, poznanie, opanowanie, no i właśnie wytrwałość. Wytrwałość to jest coś, czego każdy z nas potrzebuje. Dlaczego jej potrzebujemy? Ponieważ jako ludzie jesteśmy bardzo cieleśni. Domyślnie rodzimy się jako osoby cielesne, jako dopiero w momencie nowego narodzenia uruchamiany jest nasz duch i możemy żyć również duchem. Wytrwałość jest potrzebna również dlatego, ponieważ nie jesteśmy w stanie dostatecznie szybko wchłonąć wiedzy, którą potrzebujemy, aby żyć i funkcjonować. Możemy zobaczyć na proces edukacji. Średnio taki proces edukacji w Polsce, jeżeli weźmiemy, że zaczyna się w wieku 7 lat, a kończy się powiedzmy w wieku 19 lat, niektórzy idą jeszcze dalej. Popatrzcie, to jest 12 lat przyswajania wiedzy. Praktycznie dzień po dniu. I dlaczego jeszcze potrzebujemy wytrwałości? Ponieważ nasze serca są zatwardzane. I również dlatego, ponieważ odpowiedzi na modlitwy nie zawsze są widoczne szybko. Przejdziemy sobie dalej do następnych wersetów. No właśnie. Co jeszcze mamy na ten temat powiedziane w piśmie? W Jakuba, w pierwszym rozdziale, od drugiego do ósmego wersetu. Jeszcze sobie to otworzę i sprawdzę, bo nie jestem pewien, czy czegoś nie pomyliłem.
Tak. Dobrze, że sobie otworzyłem, bo pewnie bym pomylił. W Jakuba w pierwszym rozdziale od 2 do 8 wersetu mamy takie słowa. Drodzy bracia, za najwyższą radość uważajcie te chwile, gdy jesteście poddawani przeróżnym próbom. Wiedzcie, że takie doświadczenie waszej wiary kształtuje wytrwałość. Wytrwałość natomiast niech was prowadzi do dzieła doskonałego, abyście byli doskonali, nienaganni i bez jakichkolwiek braków. Jeśli komuś z was brak mądrości, niech prosi o nią Boga, który obdarza wszystkim szczodrze i bez wypominania, i mądrość będzie mu dana. Niech jednak prosi z wiarą, porzuci wątpliwości, bo człowiek, który wątpi, przypomina falę morską, gnaną i miotaną przez wiatr. Ktoś taki niech nie liczy, że coś od Pana otrzyma, dlatego, że on sam nie wie, czego chce. Jest niestały w całym swoim postępowaniu. Więc mamy tutaj mowę o doświadczeniach, o próbach, mamy mowę o mądrości, o wierze i również o wątpliwości. A tak naprawdę to słowo, które tutaj teraz zauważyłem, to jest nie tyle wątpliwość, co bycie niestałym. A więc cierpliwość, wytrwałość jest również byciem stałym. To nie jest tak, że coś mi nie wychodzi, czegoś nie osiągam i szybko z tego rezygnuję. Idźmy dalej. W drugim rozdziale listu do Rzymian mamy kolejne wersety. Wybaczcie mi, mam wszystkie wersety wydrukowane, ale nie chcę pomylić kolejności, więc wolę się upewniać, że to, o czym mówię, jest na pewno tym, o czym mówię. Tak. W drugim rozdziale od 4 wersetu mamy takie słowa. A może lekceważysz ogrom Bożej dobroci, powściągliwości i cierpliwości, nieświadom, że Jego dobroć zachęca cię do opamiętania, bo przecież stosownie do swego oporu i nieskruszonego serca ściągasz na siebie coraz większy gniew. Dosięgnie cię on w dniu gniewu i objawienia się sprawiedliwego sądu Boga, który odpłaci każdemu stosownie do jego czynów. Ci, którzy przez wytrwałość w dobrym czynie dążą do chwały, czci i nieśmiertelności, otrzymują życie wieczne. A więc tutaj, kochani, mamy jeszcze jedną bardzo ważną jakby płaszczyznę wytrwałości i cierpliwości. Jest to cierpliwość Boga do nas. Jest to Jego dobroć. I mamy też powiedziane o tym, że przez życie wieczne, które jest dla nas przygotowane, możemy osiągnąć właśnie przez wytrwałość. W porządku, pójdziemy dalej. W Przypowieściach w 13 rozdziale i 12 wersecie, też sobie to otworzę, mamy takie słowa. To nowy przekład, z którego korzystam, ten przekład Ewangelicznego Instytutu Biblijnego, bardzo ciekawie oddaje też właśnie w tym miejscu definicję cierpliwości. Przewlekłe oczekiwanie sprawia sercu ból. Pragnienie spełnione jest darem, jest drzewem życia. A więc jeszcze zupełnie inne ciekawe słowa na temat cierpliwości. Przewlekłe oczekiwanie, czyli na coś czekam, czekam bardzo długo i jest to czynność ciągła. Nie jest to tak, że jednego dnia czekam, drugiego dnia nie czekam, tylko trwa to dłuższy czas. Jeżeli mielibyśmy wskazać jakieś przeciwstawne wyrażenia do tego, co już było wymieniane, to na pewno byłby to pośpiech, byłby to stres, byłoby to przejmowanie się i byłaby to złość. I tutaj jeszcze postawiłem takie pytanie retoryczne. Niech każdy z was sobie na nie odpowie. Czy kiedykolwiek przez to, że byłeś niecierpliwy, popadłeś w jakieś kłopoty? W porządku, następny slajd.
Jeszcze raz, dlaczego cierpliwość jest dla nas trudna? Przede wszystkim dlatego, że nie mamy jej w naturze. Przede wszystkim dlatego, że trzeba się jej nauczyć. Również dlatego, że może być tylko nabyta przez doświadczenia, przez działanie w doświadczeniach. I również dlatego, że przez świat jest traktowana niszowo. Ludzie, którzy są cierpliwi i oczekują, jest nawet takie powiedzenie, że nadzieja matką głupich. Właśnie cierpliwość jest jego jest przeciwstawna temu stwierdzeniu. Dobrze, idziemy dalej. Biblijne przykłady ludzi cierpliwych i niecierpliwych. Co ciekawe, niektóre z tych osób na pewno dobrze znacie i przy jednej postawiłem gwiazdkę. Dlatego postawiłem gwiazdkę, że jej historia jest ciekawa, bo jest równocześnie przykładem cierpliwości i niecierpliwości. Ponieważ Abraham wiedział, że będzie miał potomków i wiedział, że jego potomstwo będzie liczne jak gwiazdy, ale w pewnym momencie wykazał się niecierpliwością, wykazał się pośpiechem i jak Biblia nam o tym mówi, skorzystał ze służebnicy swojej żony i również z tego związku powstało dziecko, tak? Takim dobrym bardzo przykładem, jeżeli chodzi o cierpliwość, jest król Dawid. Może nie będziemy już zagłębiać się w te wersety, jeśli ktoś notuje, to może sobie je zapisać. Możecie mi uwierzyć na słowo, że tam to jest napisane. W pierwszej księdze Samuela w 16 rozdziale mamy miejsce, w którym prorok powołuje Dawida namaszcza go na króla. Jest on tam określony jako rumiany młodzieniec. Dokładny wiek nie jest podany, ale było to 15, może 16 lat, może nawet mniej. Z kolei w tym drugim wersecie, w drugiej księdze Samuelowej, mamy moment powołania już Dawida na króla. Tam jest napisane, że miał on wtedy 30 lat. Czyli przez co najmniej 15 lat swojego życia wiedział, że będzie królem. Co najmniej dwukrotnie miał możliwość to przyspieszyć. Bo jest napisane, że raz Podszedł do Saula i no zupełnie przez przypadek po prostu Saul trafił do tej samej jaskini, w której on się ukrywał. Później drugi raz, kiedy wkradł się do obozu izraelskiego i kiedy uciął tylko kawałek jego szaty, ale wiedział w swojej cierpliwości i w swojej wytrwałości, że nie może przyspieszyć tego procesu. Inna osoba, bardzo dobrze znana i nawet osoba, o której mówi się na języku polskim podczas normalnie lekcji, jest przykładem. Jest to Job. Jak zagłębimy się w jego historię, to widać, że nawet jego przyjaciele, nawet jego doradcy, nawet ci ludzie, którzy do niego przychodzili, pewnie współczesnym językiem brzmiałoby to mniej więcej tak: chłopie, co ty robisz? Przecież jesteś już tak utrudzony. Weź, no nie użyję brzydkiego słowa, tego Pana Boga i będzie koniec i będzie spokój. Ale nie. On wykazał się cierpliwością i wytrwałością. Inna postać biblijna. To ciekawe, również przykład cierpliwości i niecierpliwości. I jej skutków. Józef. Jak pamiętamy, w młodym wieku miał sen. Pan Bóg objawił mu, że jego bracia domyślnie, tak, bo jego bracia również to zrozumieli, w śnie było troszeczkę inaczej, się mu pokłonią. I ta informacja prawdopodobnie to była informacja tylko dla niego. A on wykazał się niecierpliwością, nie brakiem wytrwałości, podzielił się w nieodpowiednim momencie ze swoimi braćmi, no i w efekcie wiemy, że prawie przypłacił to życiem. Ale z kolei idąc dalej w historię, pamiętacie, jaka była historia? Pamiętacie, że musiał później trafić do więzienia, żeby dopiero to wszystko się wypełniło? Więc wykazał się niezwykłą cierpliwością w drugą stronę, kiedy na to oczekiwał. Inne przykłady, nie będziemy wszystkich omawiać, bo też z racji na czas. Przykładem bardzo dużej niecierpliwości był Izrael pod Synaj. I cielec, to jak Mojżesz poszedł na górę, tak, docelowo miał przynieść tablicę, które później rozbił, a wiemy, że stało się inaczej. Maria i Marta, rodzina Łazarza.
To jest też ciekawe, bo w ich przypadku też była i cierpliwość, i niecierpliwość. Bo z jednej strony wiedziały, że Jezus może przyjść i może zainterweniować, może uzdrowić i czekały na to cierpliwie, a z drugiej strony później stało się tak, jak wiemy, że dopiero musiał zostać wzbudzony z martwych. W porządku, przejdziemy dalej. Jak zdobyć cierpliwość? Przede wszystkim cierpliwości nie nabywa się inaczej, jak przez doświadczenie. Może nie będziemy już tego czytać, ale w liście do Hebrajczyków w 12 rozdziale, pierwszym i drugim wersecie mamy o tym mowę. Ale z kolei, i to akurat już sobie przeczytamy, w Jakuba w pierwszym rozdziale i 12 wersecie mamy takie słowa. Szczęśliwy człowiek, który przechodzi przez próbę, bo gdy zostanie wypróbowany, otrzyma wieniec życia, który Bóg obiecał tym, którzy go kochają. A więc, kochani, to nie jest tak, że nasze nabieranie cierpliwości i doświadczenia, przez które przechodzimy, że nie ma za nie nagrody. To może jest tak, że tej nagrody nie doświadczymy nawet w tym życiu i nie będziemy jej widzieć, ale na pewno ona jest dla nas przygotowana. Pójdziemy dalej. Idąc dalej w kierunku podsumowania, jeszcze raz będzie ten następny slajd, czyli zachowana równowaga pomiędzy tym, co ja chcę powiedzieć, a tym, co Pan Bóg chce wam powiedzieć. I idąc dalej w kierunku podsumowania, przejdziemy do Księgi Kaznodziei Salomona, trzeciego rozdziału, od pierwszego do 11 wersetu.
Wszystko ma swój czas. Na każdą sprawę pod niebem przychodzi kiedyś pora. Jest czas rodzenia i czas umierania. Jest czas sadzenia i czas zbiorów. Czas ranienia i czas leczenia. Czas burzenia i czas budowy. Jest czas płaczu i czas uśmiechu. Jest czas żalu i czas tańca. Jest czas rozrzucania kamieni i czas ich zbierania. Jest czas pieszczot i czas rozłąki. Jest czas szukania i czas straty. Jest czas gromadzenia i czas wyrzucania. Jest czas rozdzierania i czas zszywania. Jest czas milczenia i czas mówienia. Czas miłości i czas nienawiści. Czas wojny i czas pokoju. Jaki pożytek ma pracujący z tego, że się trudzi? Tak. Przejdziemy dalej, następny slajd. Wnioski. Czy czasem każdy z nas nie czuje, że coś trwa za długo? Czasami pewnie nam się wydaje, że coś trwa za długo. Niektórzy długo czekają na to, aby móc mieć żonę, aby móc mieć męża i wydaje nam się, że jest to długo, długo za długo. No ale właśnie, wszystko ma swój czas. Co dla ciebie dzisiaj znaczy cierpliwość? Cierpliwość daje siłę, cierpliwość uczy zaufania i cierpliwość zbliża do Boga. I tak jak w tej kaznodziei Salomona te wszystkie czasy są wymienione, musimy pamiętać, że Pan Bóg ma na wszystko swój czas i na wszystko swój plan. I na koniec zostawię was z takim pytaniem. A ty na co przewlekle oczekujesz?